Podpust na jakieś 2,5-3 km.
Lecimy?
Co już? Gonić ich?
Nie, poczekaj. Witamy. Przyniósł Tomek do nas na podpust.
Dobra, zaraz nagram. Kolega robił podpust. Ja robiłem u kolegi, kolega u mnie. 3 km do siebie mieliśmy. Moich kilku nie ma. No, kolegi jeszcze tu 3 chodzą chyba. Zobaczymy, czy coś u mnie siedzi. Trzy na pewno jeszcze chodzą. Ale raczej się zabiorą zaraz. U mnie chyba nic nie ma. No, u mnie też spore braki są. No, sporo gołębi też nie ma u mnie. Ta wróciła z lotu. Popatrzcie, tu są dwa moje. A to z podpustu dopiero wracały. No, z podpustu dopiero. Czerwona i siwa. Samiczki wróciły dwie. Tu czarna Budapesztka siedzi też. Tu panie nowie, coś szaposzowi zrobiłem. Podleciał, ja go chciałem do gołębnika zagonić. Go uderzyłem lekko i coś mu w nogę się stało. Czekajcie, wygonię tu Budapesztkę. O, nawet dwa są. No, jeden jest u mnie. Jasny. O, jest, o tu w gołębiach po prawo będzie. Po same prawo jest. Wylot, widać go. O, na przodzie. Tu jedna sztuka została. Jest jeszcze jeden obcy, jest pasiaty, ale on nie tam. Gdzie on? Już wyciął. Ale jeszcze tego jasnego wyciągnę ze sobą. O, jest pasiak tam. Ale moje jak wysoko, panowie. O, idą, schodzą z nim razem. Zgoniłem, nie było mnie. W sensie w domu byłem i sąsiad chyba zobaczył, że chodzą. Bo siedziały oba, a nie ma obu. Tu młode ruszyłem. Tu są młode, tu są stare. Na dwie kubki. O, może się spyknął. O, patrzcie, jego 3 sztuki. Zaraz wpadną. Przed chwilą wpadły. Cepelek już jeden wpadł. Znowu tam idą jego. Ale patrzcie, moje wypierniczyły. No nic z tego. Nawet łysek jest. Łysek po 2 tygodniach wrócił.
Tu jest cepelek. Pójdzie. Brudny cały. Poszedł cepelek. O, tu następny Budapeszt. O, tu łysek. Tu jest. Nie, to nie. Cepel poszedł, patrzcie, i Budapeszt. Tu chyba też są jego. Ta, jeszcze dwóch było. Ten poszedł i jeszcze jest chyba coś. Jego wpadło tu kilku. Tamten następny poszedł. Tu jeszcze coś może być. Ale nie wiem, łysek jest to. O, wczoraj też pokarałem sąsiada. Już się sparzył z jasną. Nie wiem, z czym go sparzyć. Para Budapesztów jest, nie moja. Samiczka od kolegi, samczyk łapany. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś obce. O, młodzieży jeszcze są. Rozbitki. Te to już są słabe. Oj, tu kilka młodych. No, tu jeszcze są nie moje siwe peszty, tam chodzą. Zgonił znowu, patrzcie, ale... No moje co? Moje są i po locie, i po podpustce. Też gonione znowu musiały być. W sensie dzisiaj to dwa podpusty, bo musiałem ich zgonić. O, łysek, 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 łyskowaty. Bo musiałem ich zgonić, jak były u mnie na podpuście. I teraz jak były tam lotowane też na podpuście. Trochę dzisiaj musiał polatać. Zgonił znowu. U mnie były 4 sztuki jego. Łysek się uczy w gołębiach latać. Coco Chanel. Dereszka zaraz tam padnie. Ale będzie z dereszki, bo jej jajka wrzucili mi się wkurzyła na mnie. Pani Dereszka. Focha strzeliła i ucieka prawie że codziennie. Nie, dereszka się nie da. Chociaż nie wiem, czy tam nie spadło. Trudno. W ogóle kierunku wiatr jest w inną stronę. Moje chodzą tu. Kilka sztuk. Jego też nad dachem się kręcą bardziej.
Tam przekręcają. O, ale chwilę mnie nie było i już nie ma obu obcych. Siedział pasiaty i jasny, jasny by się przydał. Mam samicę wolną. Co to docięło górą? Albo już coś jest. Tu leci coś. Pocztus mój. Nie ma nic chyba tych obcych. Nie ma nic. Albo jest Budapesztka. Może być pesztka, samiczka. Bardzo możliwe, że jest. Ale zobaczymy. Taka z kuprem jakaś jest. Tu wam powrzucam później moje nowe nabyteczki. Kumru. Do ręki są, na rękach chodzą, z ręki jedzą. Dziobią mnie dziady, ale fajne są. Nie wiem, ile tego odcinka wyjdzie, ile tam wyjdzie, tyle wyjdzie. Dzisiaj muszę im czosnek dać, bo widzę, że kataru dostają co niektóre. A to dobry znak nie jest. No to ile chodzi? Z 15? Z 20 może? Nie, z 15. Tu kilku siedzi, kilku w budzie. Na luzie tak aby parę sztuk przegoniłem na wieczór. Może być jedno takie białe. Zaraz zobaczymy. Aha. Jest jeden. Zaraz sypnę. Zwołam je. Wezmę karmę i ich zwołamy, bo jest jeden sąsiadowy. A gdzie ja mam? Tam mam wiadereczko. Patrzcie, ucieka. Poszedł dziad. O, poszedł przy dachu. No i do domu wrócił. Mówiłem, że jest, coś mi się wydawało. Ale aby zagwizdałem i się szczaił, że nie u siebie jest. Ta już klepie tam. Pierniczony. Może jeszcze coś jest? Nie, raczej nie. Na pewno nie ma więcej. Albo ta Budapesztka z kuprem też jest jakaś podejrzana. Chyba że to mój samiec, ale wątpię. Takiego już siadły. Dobra, daj pauzę. Mi się wydawało, że to może być nie moja Budapesztka. I coś tu nie usiadło. Patrzcie, była?
To nie jest moja Budapesztka. Ale ładna. Siwa. Z kuprem. Moja czajka nie siadła tak, to bo już Budapesztka siedziała. Pójdzie, kurde, no. Nie wiem, czemu ta czajka nie usiadła. Jeszcze czajka mi wyciągnie. Są tu w trójkę. Czajka, Deresz i ona. A wam pokażę, co te kumory robią. Z papugą się parzy. No, papuga w parę idzie ze wszystkim. Co tu gruchasz? Co ty gruchasz? Pan Symonku. To samiczka. Pokaż się. Jaka ty niedobra jesteś. Idziesz do siebie? O, jest ta Budapesztka. Raczej już nie pójdzie. Chodzi już dłuższy czas. Mi w sumie z podpustu brakuje na pewno jednej samiczki. Oj. Jednej samiczki mi brakuje. W sumie nie wiem, czy czegoś jeszcze. Ostatnio się teraz sobie... Opatrzcie, wróbel tu wleciał. Jak go wyjąć stąd teraz, to jest pytanie. Jezu, kochany. Po co on tam wlazł? Przecież ja go nie wyjmę. Chyba że jakąś dziurkę se znajdzie. Nie mam jak. Zobaczę, może wyjdzie jakoś.